No i jak co roku można śpiewać, <laughs> coraz bliżej święta. <laughs> Witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj skończymy tego Canona jedenaście trzydzieści trzy. Zabrałem się za niego wczoraj i robiłem miksa z fuserem od dwadzieścia pięćdziesiąt pięć, bo to jest ten sam fuser, zakładam. Założyłem go. Zakładam, że to będzie wszystko działało tak jak należy, ale dziwna historia i nie potrafię jej rozgryźć. Mam jedną hipotezę, dlaczego się rozleciał ten, ta folia grzałki. No, zapraszam. Folia grzałki rozleciała się, to na szorcie widzieliście wczorajszym. Chyba jest, jest. A teraz muszę zapytać pana Marka, czy to jest to, co ostatnio robiliśmy, czy nie. Ale oni mówili, coś tam zaczęło się dziać i my i tak drukowali. No widać, że to wszystko jest usmolone. Jak musieli, to musieli. Jak pan Marek Komornik musi napierdalać zadłużonym ludziom jakieś tam wezwania. Biedaczyska. To tak to wygląda. I gdzieś, kurde, wyrzuciłem, chciałem wam pokazać, ale nie, nie miałem wam pokazywać, bo chyba wyrzuciłem. Nie miałem tego nagrywać. Szkoda. Yy, o co chodzi? Ten docisk yy, wylizany z folii, ale to był zamiennik już chyba. I ta folia, taka jak flak od kiełbasy, gdzieś się wywinęła lub wpadło ciało obce i ją rozerwała, a, cało, a całe następstwa już się wydarzyły. Patrząc na nich, to oni lubią te małe karteczki drukować, takie wiecie, co na kopertę se kleją. Ale to można hipotez dużo dawać, więc y, mogę się mylić też. Teraz ja tu poskładałem, na razie złożyłem tyle i trzeba by było to sprawdzić. I myślę, że mi się to powiodło. Jak już uruchomiłem kamerę, to sprawdźmy. Cała podbudowa H P K. Canon to H P. Koniec i kropka. Śpieszę się, małżonka zaraz przyjedzie i będzie: a Rosławku, tyle roboty znowuż. Inny. <laughs> Kurwa. Więc się śpieszę. Dzisiaj się żona moja oburzyła bardzo, bo pożyczyliśmy samochód od dziadka, bo jej naprawiam. Że coś nie tak z tym autem. Kurwa, wszystko tak. Po prostu, po prostu z dobrobytu się w dupie przewraca. Kurwa mać. <laughs> Żartuję. Koła wywiozłem do... Gdzie wywiozłem te koła? Do prostowania, bo pokrzywione były strasznie. Prawa strona, przód, tył.
No krzywizna, to nie te śrubki, panie, co pan tu przykręcasz? Pan pierdoły gadasz, śrubki są srebrne mają być. I wywiozłem do mojego znajomka. Jeden mi powiedział, że dwa tygodnie, panie. No ja wiem, że w tym czasie ja też mam sprzęt do wulkanizacji, więc ja sobie to ogarnę, ale do prostowania felg, no przecież bez przesady nie będę dla <laughs> dwóch felg urządzenia szukał. Jeden mi powiedział dwa tygodnie czekania, samochód na podnośniku. Dopiero by było. Jakby dziadek się dowiedział, że będę okupował jego auto przez dwa tygodnie, bo mi stoi na podnośniku. A dzisiaj na kanale Szalona Laweta będę działał z wymianą prawdopodobnie łączników, stabilizatora i śruby nie ma, zgubiłem gdzieś, ale u mnie śrubek jest dużo. Nie wiem, tak się zastanawiam, czy ja mam składać do kupy, bo jeżeli będzie jakiś troubleshooting, znowu tę obudowę ściągać, to chyba nie ma najmniejszego sensu. Więc wtykniemy mu szuflady na papier. To na razie sobie zostawimy z tej strony. Panie Mareczku, panie Mareczku, dzisiaj będzie dru, już mi wczoraj głowę zawracał. Czy, czy drukarka jest gotowa? Bo przed świętami ludzi trzeba postraszyć, że jest komornik na koncie. <laughs> Biedne duszyczki moje. Zawsze mam dużo empatii dla takich ludzi. No czasami się noga poślizgnie, nie? A tu od razu komornik. Dobrze. O, te cudowne menu Canona, które mówi mi tyle, co mi nic nie mówi. Ja pierdolę. Muszę mm, tok myślenia sobie trochę, słuchajcie, przerzucić, bo no nie, nie wiem, gdzie tu się nacisko, no. Wkurwiać mnie stan urządzenia, informacje o papierze. Co tu jest? Yy, drukuj, kopiuj, stan. Nie, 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 to nie na moje nerwy, ja idę po kartkę do skopiowania. Tu będzie jakiś taki z mojej pięknej kopiarki. Dobra, dawaj, czarno-biało to zrobimy. A może mu zrobimy na kolor i pan Marek będzie kolorowe rzeczy drukował. E? Co wy na to? Ciekawe, czy przytnie. Ale wiecie co? No tutaj już. No, nowa folia, ona zanim zacznie działać. Toner zamiennik, ale ta firma Inco, co zarobi, to na winko, dobra jest firma. Zróbmy sobie pięć.
Przecież oni tam tłuką dziennie kilka rys papieru, nie? <clears throat> To musi działać. Yy, tutaj nie robiłem już jakiegoś miksa z jego fusera. Z oryginalnego fusera od H P dwadzieścia pięćdziesiąt pięć pobrałem organy. Praktycznie całość jest od innego. No i ładnie to drukuje, gdzieś tam sobie smuży, nie, nie smuży. Kopię robi. I jeszcze pięć. To musi być pewne. Bo przecież pójdzie w ruch, to, to dzisiaj to mnie będzie stygło prawdopodobnie. Ale trochę teraz żałuję, że wam nie uruchomiłem, jak to grzebałem, bo to wczoraj nie miałem klientów po południu i zabrałem się za to. I tukło, i tukło. Niestety nie uzyskam z tego koloru. Dlaczego nie ma koloru? Proszę piszcie w komentarzach. Brak koloru. I informacje i sugestie. Panie Arku albo Arsławku. Koloru nie ma, bo się skończył. Trzeba kupić toner. Yy, drukuję, tak yy, na marginesie, do, dość dobrze. I co jeszcze chciałem wam pokazać? Aha, wczoraj do mnie przybyło cztery dwa pięć. Nówka sztuka jeszcze na gwarancję, to znaczy to jeszcze nie, nie było. Nie było y, nic z tym robione, ale drukuję bardzo dobrze. I dzisiaj jakiś wleciał, albo wczoraj wleciał sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt. Natomiast nie wiem, czy ta drukarka jest tam w środku. To by trzeba było też ją przejrzeć i spróbuję to wam też nagrać, ale dzisiaj nagrywam czwartek, to jutro w piątek może się tym zajmę, albo dzisiaj, zależy, bo dzisiaj będę trochę jeździł, a coś fajnego całe, w całej w całości chciałem wam nagrać. Dobra. Przetestowany jest sprzęt pana Marka z kancelarii Komornik and Komornik. <laughs> Można to składać i pokazać mu, że panie Mareczku, tu się coś odjebało, dokumentów ciągle mało. W tym miejscu się rozleciała. Zaznaczam, no, wyrzuciłem ten docisk, który był prawdopodobnie zamienny i folia z niego zlazła jak z flaka, z kiełbasy jak z parówki. I czy następ-, czy powodem tej usterki było to, że się z, gdzieś zadarła ta folia ochronna, nie? I uszkodziła tu? Czy, w co wątpię, folia jest, ona jest delikatna, tak jak flaga, ona by się zmieliła. Czy coś wlazło, rozerwało folię i tamtą folię. Chociaż wałek dociskowy nie był jakoś mechanicznie uszkodzony. Lub wadliwa folia.
Wadliwa folia, którą też jakiś czas temu prawdopodobnie zakładałem ja. Albo to jest ta, bo oni chyba mają dwie takie drukarki. Albo to nie jest ta. No tego nie wiem. Yy, tego nie wiem, więc nie odpowiem na to pytanie Wam teraz w tym filmie, ale yy, spróbuję dowiedzieć się, czy to jest to, co ostatnio jakiś czas temu robiliśmy, czy, czy nie. I czy to wadliwa część. A z częściami wiecie, jak to jest. No jest różnie, nie? Trochę działali na tym. Aż się tutaj zapiekł smar. Dziękuję Wam za atencję, za tą chwilę poświęconą mnie i Printworld Sklep to była reklama standardowo. Zapraszam do, na kolejne filmy i co? Składam Canona i będzie dobrze. Dziękuję, cześć. Tak na marginesie, pan Marek nigdy nie kupuje ode mnie tonerów. Nigdy! Woli od tej firmy. Za miliony.